Zakochałam się pierwszy raz, jak miałam 12 lat. I absolutnie nie wiedziałam, że się zakochałam.
Ktoś powiedział, kurczę, jaka szkoda, że coś takiego nigdy nie wydarzy się w Polsce. No i wtedy właśnie pan Niemiec standardowym swoim tekstem rzucił, a właściwie dlaczego nie?
Pierwszy raz słyszałem o paradzie chyba na lekcji religii, jak byłem bardzo małym dzieckiem. Bardzo negatywne rzeczy.
Poczucie przynależności jest dla mnie ważne, dlatego że ja przez całe swoje życie miałam poczucie, że nigdzie nie należę.
Z bram, z chodników, z bocznych uliczek wyszło 300 osób.
My już teraz ruszyliśmy, nikt nie jest w stanie tego zatrzymać.
To mnie zniszczyło jako osobę, którą kiedyś byłem i stworzyło na nowo.
Widziałam ludzi, którzy są wolni.
Te 50 tysięcy osób miało w kalendarzu zaklepany 19 czerwca, niezależnie od tego, co się dzieje w moim świecie.
Ja się dowiedziałam, że moja praca była ważna, jak się do mnie zgłosiliście, że ten film powstaje, bo szczerze mówiąc wcześniej myślałam, że raczej była niezauważona.
To nie jest tak, że my się nie boimy. To jest tak, że robimy coś pomimo tego strachu.